Katowice, Wełnowiec, luty dwa tysiące szesnastego roku. W jednym z mieszkań zostaje znaleziona martwa Marianna, uduszona. Ale co tak naprawdę wydarzyło się w środku? Jak wyglądały ostatnie godziny życia starszej kobiety? I dlaczego do dziś ta historia budzi wątpliwości? Paragraf zbrodni, odcinek pięćdziesiąty siódmy pod tytułem Śmierć w cztery minuty. Premiera wyłącznie dla osób wspierających na YouTubie i Patronite'cie. Czwartek, osiemnastego grudnia. Zapraszam.